Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla Ciebie. Zapraszam do słuchania. Skorpionie, Twoje czytanie jest mieszanką szybkich, dynamicznych wydarzeń, satysfakcjonującej współpracy oraz poczucia niedosytu emocjonalnego lub znudzenia. Karty sugerują, że mimo że sprawy zawodowe nabiorą tempa i przynoszą konkretne efekty w sferze emocji, możesz odczuwać pewną stagnację lub brak docenienia. Dla Ciebie ósemka buław, trójka pentakli i czwórka kielichów. Ósemka buław to karta szybkości, ruchu, komunikacji i nagłych wydarzeń. Przynosi energię, która przerywa stagnację i przyspiesza bieg spraw. Możesz spodziewać się, że wydarzenia, które utknęły w martwym punkcie, nagle ruszą z kopyta. To czas, kiedy trzeba działać szybko i zdecydowanie. Karta ta często oznacza przypływ ważnych informacji, telefonów, wiadomości lub maili, które przynoszą przełom. Symbolizuje usunięcie blokad i przeszkód. Droga staje przed tobą otworem. Niespodzianką będą szybkie wydarzenia lub wiadomości, które nagle przyspieszą rozwój ważnej dla ciebie sprawy, prawdopodobnie zawodowej, ale niekoniecznie. To może też być związane z podróżami. Trójka buław to karta współpracy, pracy zespołowej, uznania umiejętności i solidnych fundamentów. Symbolizuje budowanie czegoś wartościowego w porozumieniu z innymi. Twoje umiejętności zostaną docenione. Możliwe, że w pracy zespołowej lub przez ważnego klienta lub przełożonego. Czas na skuteczną współpracę, która przynosi konkretne materialne korzyści lub postępy w projekcie. To, co teraz budujesz, ma mocne fundamenty. Możesz być pewien stabilności swoich działań. Niespodzianką będzie uznanie Twojego wkładu, nagroda finansowa, premia lub propozycja mocnej współpracy, która umocni Twoją pozycję zawodową. Czwórka kielichów to apatia, znudzenie, poczucie przesytu, a także ignorowanie nowych szans. Mimo zewnętrznych sukcesów i szybkiego tempa możesz odczuwać emocjonalny niedosyt. Możesz mieć poczucie, że to już było i że nic cię nie cieszy. Taką emocjonalną stagnację. Być może nie dostrzeżesz innych możliwości lub jesteś zbyt skupiony na swoim niezadowoleniu. Karta prosi cię o przyjrzenie się swoim emocjom i zastanowienie się, czego tak naprawdę ci brakuje. Niespodziewane będzie poczucie niedosytu lub nagłe uświadomienie sobie, że ignorujesz ważną szansę w sferze uczuciowej, co zmusi cię do refleksji i działania.
Dla Ciebie, Skorpionie, ten czas będzie czasem kontrastów. Z jednej strony sprawy nabiorą zawrotnego tempa, a Twoje kompetencje zostaną docenione, co doprowadzi do materialnych korzyści. Możesz spodziewać się sukcesów i szybkiego postępu. Z drugiej strony, w sferze emocjonalnej możesz odczuwać znudzenie, apatię lub brak satysfakcji. Niespodzianką może być uświadomienie sobie, że ignorujesz ważną relację lub szansę na głębsze połączenie emocjonalne, ponieważ jesteś zbyt skupiony na pracy lub odczuwasz emocjonalny przesyt. Radą niech będzie wykorzystanie dynamicznej energii i osiągnięcie celów zawodowych. Jednocześnie poświęć czas na introspekcję. Nie ignoruj podawanego kielicha. Zwróć uwagę na swoje emocje i relacje. Zbalansowanie sukcesów materialnych z potrzebami emocjonalnymi jest teraz Twoim największym wyzwaniem. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.